Moi drodzy, dzisiejszy temat jest następujący. GTA 6 was rozczaruje. Jakiś przeciek, coś? Ktoś widział, o co chodzi? Cyberpunk Orion przełomem graficznym oraz Marvel Rivals miażdżące konkurencję. A właśnie, bo Marvel Rivals, w które chciałem pograć, ma zamkniętą betę, ale nie dostałem do niej dostępu. Także pozdrawiam serdecznie. Dzięki bardzo NetEase za udzielenie mi streamerowi dostępu do gierki, żeby ją rozpromować za darmo wam, bo byłem nią zajarany, no. Fajnie, fajnie. Idziemy oglądać Lootboxik, nowa porcja informacji.
Ostatnio miał miejsce podcast, w którym jeden z przedstawicieli Rockstar Games powiedział, że GTA 6 może być małym rozczarowaniem na premierę, ale nadal będzie to najlepsza gra na rynku. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy, a dodatkowo
Najlepsza gra na rynku. Najlepsza gra na rynku. Czy GTA 6 może być aż takim przełomem? No kurde, dużo ludzi mówi, że Rockstar ma taką politykę wydawania gier, że nie wydają gry co 2-3 lata, tylko wydają grę raz na 10 lat i miażdży system. No Red Dead Redemption jest jedną z najlepszych gier, jakie się w tym stuleciu ukazały, to na pewno. I GTA 5 też jest za taką jedną z lepszych gier uznawanych głównie pewnie przez online. Jestem ciekawy, jakie będzie GTA 6. Mi się wydaje, że ciężko będzie je aż tak docenić w 30 klatkach, które będą na PS5, <laughs> ale to może zagrasz w Red Deada czy w GTA? Bo w GTA na pewno planuję szóstkę, jak wyjdzie. To na 100%.
Materiale przedstawię wam sytuację z Assassin's Creed Shadows, ponieważ Ubisoft wyjaśnia, na czym polega wizja serii. Dodatkowo ubiegłoroczny Call of
Wizja serii. Wizja serii jest taka, że chcemy spieniężyć w poprawność polityczną na siłę, a wy macie łykać jak pelikany. Taka jest wizja serii Assassin's Creed aktualnie. Nie wiem, w jaką stronę później to odbije, ale Ubisoft wygląda tragicznie. Pokaż mi akcje firmy Ubisoft. Akcje firmy Ubisoft spadły o 10 prawie procent. 10 punktów nam zleciało w ciągu miesiąca. To jest ogromny spadek i zobaczcie, jak tutaj jest stromo. Z 22,5 euro akcja do 19,5 niecałych. To nie jest jakiś ewenement, nie? Wiadomo, że to nie jest jakiś krach totalny, ale widać, że ludzie zaczęli obserwować, co się dzieje z Ubisoftem i w jakim kierunku ta firma zmierza i zaczęli te akcje po prostu sprzedawać. Jak sobie zobaczymy rok, no to w sumie teraz jest najniżej w ciągu roku. Jest autentycznie najniżej od roku. Moim zdaniem to nie świadczy zbyt dobrze. No ale nic, wróćmy do materiału.
Duty trafiło dzisiaj do Xbox Game Passa, Marvel Rivals całkowicie przegania Concorda, jeśli chodzi o statystyki, a także sequel
<laughs> No dobra, Concorda, ja myślałem, że Overwatcha przegania czy coś. Concorda to ciężko nie przegonić. Concord ma chyba niecałe 1000 graczy w tej zamkniętej becie. To jest tragedia, powiem wam. Concord jest totalną klapą. Jest zamknięta beta, która jest darmowa i ludzie grają w to, nie grają po prostu. Chciałem powiedzieć, że w małych ilościach. Oni w to praktycznie nie grają, a najlepsze jest to, że jak gra wyjdzie, ona będzie kosztować $40. <laughs> Także tam naprawdę nikt nie będzie w to grał. Ta gra jest beznadziejna, tragiczna.
Cyberpunka 2077 ma przedstawić fotorealistyczne tekstury. Zachęcam także, żebyście wbili na naszego Instagrama, na którym codziennie udostępniane są posty, a także relacje, dzięki którym możecie szybciej
Oho. Czy oni Cyberpunka Orion będą robić też na Unrealu? Tak jak Wiedźmina? Bo oni mieli ten swój silnik, nie? Red Engine czy jakoś tak? I teraz zawiązali tam współpracę, nie? Z Epic Gamesem, z Unreal Engine'em, że będzie Wiedźmin robiony na Unreal Engine 5. Jeżeli Cyberpunk będzie robiony na UE, to może być faktycznie mega mocne.
Dowiedzieć się jakichś różnych informacji, nie czekając na materiał o godzinie 16. Zaczynamy. Oby Vermeij, bo to o nim mowa i to on wziął udział w podcaście, jest pewien, że Grand Theft Auto 6 będzie najlepszą grą, jaką zobaczy świat, ale na premierę może lekko rozczarować graczy i to nie dlatego, że tytuł będzie zły, średni czy po prostu niedopracowany, ale z całkowicie innego powodu.
No.
Jako że pracował on w firmie przez 15 lat, bo warto w tym miejscu powiedzieć, że od jakiegoś czasu już nie współpracuje z gwiazdami rocka, ponieważ odszedł od nich, lecz no pracował przy takich projektach jak Grand Theft Auto 3, Grand Theft Auto San Andreas, GTA 5 i właśnie GTA 6, dlatego został zaproszony do podcastu na kanale Sun in Play, gdzie padło pytanie na temat oczekiwań wobec szóstej odsłony popularnego cyklu. Vermeij zaczął od tego, że widział finalny zwiastun GTA 6 i zrobił na nim ogromne wrażenie. Każda scenka przykuła jego uwagę, jak chociażby ta na plaży, gdzie jak możemy zauważyć, żaden NPC nie stoi w miejscu, a każdy pełni jakąś określoną rolę. Twórca jednak mówi, że gracze mogą być najbardziej zawiedzeni z powodu skoku jakościowego, ponieważ może nie być on taki wow, jakim była piątka w stosunku do GTA 4. A to wszystko z powodu mniejszej różnicy generacyjnej między konsolami obecnej i
A nie, no to na pewno. Oczywiście, że tak. Ludzie, jeżeli oni, wiecie, też widać, że ta grafika jest dużo bardziej stylizowana niż realistyczna w 100%. Oczywiście, ale kurde, wiecie co, grafika jasne, ona przyciąga, ale to GTA 6 wygląda dobrze i to wystarczy. Ono wygląda dobrze. Najważniejsze, żeby się w nie dobrze grało po prostu. Gameplay cię przytrzyma przy grze. To, jak ten świat faktycznie będzie można z nim w interakcję wchodzić, to to spowoduje, czy w tym GTA będziemy się dobrze bawić i czy będziemy rozczarowani, czy nie. Wydaje mi się, że graficznie ta gra i tak będzie stała na super poziomie.
poprzedniej generacji. Scena, która mnie powaliła, to ta na plaży, gdzie wszyscy wydają się robić coś innego, jakby każda postać miała własną animację. Myślę, że wygląda to niesamowicie, ale nie sądzę, że GTA 6 będzie się szalenie różnić od GTA 5. Myślę, że ludzie mogą być troszkę rozczarowani na premierę, ale nadal będzie to najlepsza gra na rynku. I szczerze wam powiem, że jak śledziłem jakieś różne Twittery bądź Reddity, to dużo osób zauważało właśnie ten aspekt, ale zaraz pojawiali się obrońcy, którzy mówili, że jest to w końcu Rockstar, wydają oni gierki bardzo rzadko i zawsze ten przeskok jakościowy jest. I no nie mówię, że tutaj go nie będzie, ale po prostu może tak być, że nie będzie on tak duży jak w
Mi się wydaje, że jak patrzysz na Red Dead Redemption, to w porównaniu ten skok nie będzie prawie wcale widoczny, bo Red Dead, mimo że jest troszkę starszą gierką już, leciutko starszą, to i tak wygląda wybitnie. Jakby faktycznie tempo rozwoju graficznego, jasne, ono się w jakiś, nie wiem, na przykład świetle, ray tracingu, w takich rzeczach objawia ten rozwój bardzo solidnie, ale w tym jak grafiki przestały być kanciaste i są teraz dużo bardziej realistyczne, mi się wydaje, że dobiliśmy do prawie że sufitu. Jakby jest jeszcze pole do popisu, ale powoli moim zdaniem fokus zacznie się zmieniać z tego, nie będziemy dbali o to, żeby gry ładniej wyglądały, tylko żeby lepiej działały, a przynajmniej na to liczę, żeby one były trochę lepiej zoptymalizowane, żeby one lepiej po prostu chodziły, żeby ta sama grafika, która teraz występuje i wymaga od nas mocnych komputerów i pali konsolę, żeby ona była niewymagająca w perspektywie jakichś tam 10 lat. To by było super, żeby gry po prostu zmierzały w tę stronę, bo moim zdaniem w tym momencie to jak gry, wiecie, Unreal Engine 5, jeżeli faktycznie ktoś się postara, a nie użyje tylko totalnie assetów i nie zrobi tech demo, to ten silnik gwarantuje takie możliwości, że to już totalnie wystarczy moim zdaniem na naprawdę dziesiątki lat. To jest praktycznie stan taki, jak masz za oknem tej rzeczywistości. Ale pytanie po prostu, jak to będzie wymagające. Ja uważam, że grafika nie musi iść w stronę jakości dalej, tylko w stronę wydajności.
Zeszłych odsłonach. Także na to musimy być niestety przygotowani. Nie da się ukryć, że zaraz po zapowiedzi Assassin's Creed Shadows wokół gry Ubisoftu zaczęła się robić naprawdę duża batalia, jeśli chodzi o jakieś różne kontrowersje, powiedzmy
Nie wiem, ja ten Ubisoft i Assassin's Creed to grilluję sukcesywnie od dawna i liczyłem na to, że Star Wars Outlaws będzie odbiciem piłeczki, że jednak zrobili coś dobrego. <laughs> Tam Star Wars Outlaws wygląda tak samo gównianie.
z postacią Yasuke, czy ogólnie z czasami, w jakich dzieje się tytuł. Dodatkowo już w maju informowano nas, że japońscy gracze bardzo sceptycznie patrzą na tytuł Assassin's Creed Shadows ze względu na wspomniane już przeze mnie nieścisłości historyczne.
Tak.
Dlatego też Ubisoft postanowił troszeczkę wyprostować całą sprawę i wystosował oświadczenie, które jest no dosyć obszerne i wrzucił je na swojego Twittera.
Mówiliśmy o tym. Totalnie wymijające ścierwo, PR-owe pierdzielenie, no tak, żeby uspokoić inwestorów i troszeczkę załagodzić, narzucić plasterek na te japońskie rany.
Całość składa się z czterech stron, które są rozpisane, jak to wygląda z ich perspektywy i nie będę wam tego czytał, tylko po prostu przedstawię wam najważniejsze informacje. W każdym razie Ubisoft zaznacza, że gry z serii Assassin's Creed nigdy nie miały być rzeczywistym przedstawieniem historii czy ogólnie postaci historycznych i tak samo jest w Assassin's Creed Shadows. Gra nie ma służyć jako źródło historyczne,
Dlatego użyliśmy postaci historycznej, no.
które będzie potem wykorzystywane w szkołach jako przykłady dla uczniów, a po prostu jako rozrywka. Po prostu po całodniowym wysiłku, żeby przyjść do domu i pograć w coś takiego jak właśnie Assassin's Creed Shadows. Oczywiście
Dobrze, to jeżeli nie skupimy się na aspektach historycznych, to zapraszam serdecznie do jednego z filmów na kanale, gdzie pokazywałem punkt po punkcie na gameplayu, jak ta gra gównianie chodzi, jak ona gównianie wygląda, jak czasami animacje się po prostu ścinają i nie mają uzupełnień ze sobą, nie potrafią się zapętlać. W pewnych sytuacjach to dosłownie wygląda jak jakiś pokaz klatek. Także pozdrawiam, gameplayowo to też będzie wyglądać źle i prawdopodobnie questy będą zgejtowane za jakimś poziomem. Jest to kolejna ubigierka z kompasem u góry, jakimiś questami po lewej, totalny standardzik. Ta gra nie ma nic, co wyróżniałoby ją nad Ghost of Tsushima, która właśnie wyszła na PC, także nie widzę żadnego najmniejszego sensu, żeby kupować to. Jeszcze do tego praktyki spieniężania tej gry, oczywiście podając nam kilka różnych pakietów, early accessy, kuźwa, opcje pakietów za 500 zł i jeszcze w tym pakiecie chyba za preorderowanie dostajesz jakąś dodatkową misję, także obcięli content po to, żeby opchnąć go w preorderze. W tym Asasynie się wszystko nie zgadza, od motywów sprzedażowych, przez jakość gameplayową, po motyw historyczny. Nie wiem, co tutaj miałoby być takiego super, poza tym, że to kolejny Asasyn, a ty jesteś fanem serii, to to kupisz. No innego powodu nie widzę.
Wcale nie zmienia to faktu, że twórcy bazowali na historycznych rzeczach, ponieważ mamy tutaj kwestię Yasuke, który oczywiście no, jest historyczną postacią i swoje dla kultury Japonii zrobił. Dlatego też możemy przeczytać, że twórcy zapewniają, iż włożyli duży wysiłek w stworzenie pełnej szacunku reprezentacji feudalnej Japonii, a także iż biją się w pierś i przyznają błąd oraz zapowiadają poprawę w oparciu o konstruktywną krytykę. Dwie ostatnie strony poświęcone są natomiast postaci Yasuke, ponieważ pamiętajmy, ale od samego początku Assassin's Creed Shadows był on przedstawiany jako pierwsza w historii serii grywalna postać historyczna.
Mega.
No i nie dość, że wywołało to niemałe kontrowersje,
Właśnie to jest ten problem, że oni robili cały marketing wokół historycznego waloru tej gry, a teraz zaprzeczają temu. Kuźwa, no. Jednocześnie chcą szlifować te walory historyczne, żeby jednak oddawało to trochę, więc kurczę, Ubisoft, wy się gubicie w zeznaniach.
no to wiele osób uważa, iż w rzeczywistości nie był on żadnym japońskim wojownikiem, a różne stare książki bądź nieoficjalne źródła wiedzy po prostu kłamią, ale to w sumie nie nam oceniać, ponieważ każdy może wierzyć w to, co chce wierzyć. Ogólnie z tym jest taka troszeczkę nagonka, no bo gdziekolwiek nie zobaczymy, to jeden powie, że nie ma wątpliwości, iż był on samurajem, a inny Japończyk powie, że na pewno był, ponieważ w jakiejś tam książce przeczytał, że wspierał on Nobunagę. Żeby poznać prawdę, musielibyśmy się chyba cofnąć do przeszłości, bo tylko to nam pozostało. Ubisoft odniosło się
Też ciekawą postać se kurde wybrali. Z jednego konkretnego powodu ta postać została wybrana. Ubisoft to wie, my to wiemy, ale oni tego ci wprost nie powiedzą. Nie, nie, oni chcieli historycznie. Tak, oczywiście wcale nie chcemy spieniężyć poprawności politycznej. I ja nie mam problemu. Jakby spoko. Inkluzywność, która nie jest wymuszona, jest okej. Może być ktoś czarnoskóry, może ktoś być gejem, ja nie mam z tym problemu. Ale jeżeli widać z 10 kilometrów, że zrobiliście to totalnie na siłę, no to to śmierdzi i wręcz przeczy idei inkluzywności, bo pokazuje, jak chamsko się zachowaliście i pod klucz wybraliście postać, wręcz wyróżniającą właśnie na tle ludzi, gdzie walczycie o równość teoretycznie. No nie wiem, to samo sobie przeczy trochę, kurde. Wiecie, o co mi chodzi, nie?
do kwestii Yasuke, stwierdzając, że jest on jedynie inspirowany prawdziwą postacią historyczną, wykreowaną w celu stworzenia wciągającego doświadczenia. Postawiono na pochodzącego z Afryki bohatera właśnie z powodu wielu tajemnic, którymi jest owiany. Jestem tylko ciekawy, czy to ogłoszenie, które Ubisoft udostępniło na swoim Twitterze, jakkolwiek zmieni obecną sytuację kontrowersyjną, ponieważ wydaje mi się, że wiele osób będzie miało po prostu w przysłowiowej dupie to, co napisali i dalej będą jechać równo z Assassin's Creed
Oczywiście, bo oni też mają to w dupie, to czemu my mamy nagle sobie, wiesz, wypchać mordę tym PR-owym pierdzieleniem.
Shadows. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a my przejdźmy dalej. Na szybko w tym miejscu warto wspomnieć, iż 10 lipca Tom Henderson poinformował, że w lipcu ogólnie ma do Game Passa trafić zeszłoroczny Call of Duty Modern Warfare 3. Od tamtego czasu w żaden sposób nie było to potwierdzane przez Xboxa, aż w sumie do dzisiaj, ponieważ plotki się potwierdziły i już teraz możecie zagrać w Call of Duty Modern Warfare 3 na Xbox Game Passie.
O! Czyli dosłownie wystarczyło poczekać rok Niecały, żeby pograć w gierkę, która tam z 300 pewnie jest warta na Game Passku. W sumie spoko, szczerze, jak ktoś jest cierpliwy i nie chce grać od razu na premierę.
Pewnością słyszeliście
Tylko z drugiej strony w to się chyba gra dla multiplayera, nie? Bo fabuła trwa 2 godziny czy coś.
o tytule takim jak Marvel Rivals, ponieważ jakiś
O, szczerze, ja naprawdę chciałbym, żeby ta gra wypaliła, powiem wam szczerze. Chciałbym, żebyśmy dostali nowego Overwatcha i oni bardzo dużo zerżnęli tutaj z Overwatcha, ale tych dobrych rzeczy. Mega bym, kurde, chciał.
czas temu miały miejsce testy, przez które ta gra mocno wystrzeliła i wiele osób pokochało tę gierkę, mimo że w nią dalej nie zagrało. Wszystko ze względu na to, że twórcy na Twitchu otrzymali kody do gry, na którym rozdawali je swoim widzom, przez co na streamach największych streamerów, którzy grają w Hero Shootery, było nawet po kilka tysięcy osób. Wczoraj natomiast wystartowały kolejne zamknięte beta testy Marvel Rivals, tyle że nie dość, że na konsolach, to także na Steamie. No a tam Marvel Rivals już pierwszego dnia, w najlepszym momencie, zgromadziło ponad
52 tysiące graczy to jest naprawdę dobry wynik, uważam, jak na pierwszy dzień zamkniętej bety. Dla porównania Concord to 1000, tak? A Concord był, uwaga, reklamowany na State of Play wielkim cinematikiem.
52 tysiące użytkowników, gdzie no, jak na Hero Shootery w dzisiejszych czasach, jest to naprawdę ogromna liczba. Dla porównania jakiś czas temu wystartowały także otwarte testy Concorda. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to jeden z projektów PlayStation,
Concord po prostu wygląda źle, postacie wyglądają źle, świat wygląda źle, UI wygląda brzydko. Nie wiem, ta gra jest... To jest kolejna gra robiona pod klucz, bo zobaczyli, że hero shootery się sprzedają, albo że zostanie jakaś luka po Overwatchu, bo Blizzard się stoczył i próbują się wepchnąć na siłę, ale nie mają ewidentnie żadnego fajnego pomysłu. Widać to z kilometra. A Marvel, no to Marvel, tak naprawdę marką się samą broni, nie? To też jest inny case.
który wpisuje się w nową strategię dostarczania na rynek gier jako usług. Działa on na zupełnie takim samym patencie jak Marvel Rivals czy Overwatch, no i w najlepszym momencie w ciągu
O, 2000, sorry, trochę zaniżyłem. No ale to i tak jest tragiczny wynik moim zdaniem.
pierwszego dnia w tytule jednocześnie znajdowało się 2388 osób. Nawet mimo tego, że mówimy tutaj o zamkniętej becie i o otwartych testach, no to nie zmienia to faktu, że Marvel Rivals bije na głowę nowe IP opracowane przez zespół PlayStation. No i tak to w sumie trzeba przyznać, że solidnie bije na głowę. Pamiętajmy, że hero shootery polegają na walce bohaterów, a jakie inne uniwersum odnalazłoby się w tym lepiej, jak nie Marvel? No, jest jeszcze DC, ale
To akurat jest duży plus, no. Jakby w hero shooterach najważniejsze jest to, żeby każdy gracz miał jakąś swoją reprezentację, żeby archetypy różnych postaci były spełniane i wypełniane. I dlatego Overwatch miał duży sukces, bo miałeś tam przeróżne postacie, które uderzały w przeróżne archetypy. Były ładne laski, były słodkie dziewczyny, były, nie wiem, jakieś zarąbiści młociarze jak Reinhardt, byli grubasy, co mają wywalone jak Roadhog, był każdy inny od siebie. I każdy dosłownie z każdego jakiegoś pola zainteresowań znalazłby coś Coś dla siebie. Każdy miał jakąś postać i ja na przykład uwielbiałem grać Reinhardtem, nie? Wydaje mi się, że Marvel też to ma, że ta każda postać jest jednak bardzo taka wyrazista, że one też spełniają różne archetypy, że masz tego Ironmana, który ja przez to, jaki mam humor, jak bardzo lubię też filmy i komiksy, od razu mam ochotę grać Iron Manem tylko dlatego, że to Iron Man, a nie dlatego, że patrzę na przykład na skille tych postaci, nie? Także kurde, moim zdaniem Marvel tutaj może zamieść planszę, jeżeli to dobrze zrobi.
Na to prawdopodobnie jeszcze trochę poczekamy. Na stronie CD Projekt Red pojawiła się nowa oferta pracy, która może nam zasugerować, że kontynuacja Cyberpunka 2077 będzie mieć bardziej fotorealistyczne tekstury. Oczywiście mowa tutaj o Cyberpunk Orion, o którym wciąż bardzo, ale to naprawdę bardzo mało wiemy, a w sieci pojawiają się delikatnie jakieś tam różne pojedyncze malutkie informacje. W każdym razie polskie studio, a w sumie bardziej mogę w tym miejscu powiedzieć, że amerykańskie studio, ponieważ pamiętajmy, że Molasses Flood działa nad Cyberpunkiem Orion, szuka starszego artysty do spraw środowiska, który będzie odpowiedzialny za budowanie niesamowitych światów, które gracze będą mogli się w pełni zagłębić. Tym samym będzie on tworzył wysokiej jakości modele 3D i fotorealistyczne tekstury przy użyciu różnych narzędzi i oprogramowania pośredniczącego.
W Cyberpunku fotorealizm jak najbardziej może się sprawdzić. Tylko pytanie, czy to nie będzie tak, że gra będzie nam chodzić w 10 FPS-ach, nie? <laughs> Czy nie trzeba będzie inwestować w jakąś nową kartę? W tamtym momencie pewnie Nvidia RTX 6090 już, <laughs> czy coś, czy 7090, jak ten Orion wyjdzie.
Dodatkowo osoba będzie konfigurować materiały i shadery, aby osiągnąć najlepszą możliwą jakość końcową i tak dalej, i tak dalej. Bardzo się cieszę, że CD Projekt Red idzie o krok do przodu i chce pójść w fotorealizm i bardzo trzymam kciuki, że po prostu im to wyjdzie, ponieważ Cyberpunk jest piękny teraz już jaki jest, a jeśli pójdę o krok dalej, no to będzie całkowita miazga. Jeśli jesteście starszymi artystami zajmującymi się środowiskiem, no to gorąco zapraszam do wzięcia udziału i do napisania do CD Projekt Red. Sęk w tym, że pracy szuka właśnie, jak już wcześniej powiedziałem, Molasses Flood, a to stanowisko wymaga pracy w Bostonie, także jeśli chcecie się przeprowadzić, to let's go. W ogóle nie wiem, jak to jest w innych firmach, ale tutaj zauważyłem w tej ofercie pracy, że normalnie do biura można przychodzić z psiakiem. No mega, akurat to jest akurat mega fajne rozwiązanie i mega
To się szanuje, ale coraz chyba więcej biur ma te opcje, na szczęście.
mega szanuję za to. Pamiętajcie, żeby wbić na naszego Instagrama, ja w tym czasie dziękuję za oglądanie materiału, widzimy się w
A co jak się zesra, to posprzątasz, nie?
kolejnych odcinkach. Serwus!
No i spoko, fajne newsy, kurczę, znowu grillowany Ubisoft, ale Marvel Rivals, jak tylko uda mi się ogarnąć dostęp, a postaram się odezwać do NetEase'a, to będziemy napieprzać w to na streamach chyba, powiem wam. Potestowałbym to sobie.